Szlaki historii przemierzają często przez pewne miejsca, po które na co dzień kroczy się, chodzi, a tyle tu głębi. Ten plac zawiera historię sprzed trzydziestu trzech lat. To Karol Wojtyła niegdyś powiedział, że lubił stać na bramce. To on kiedyś bardzo lubił grać w piłkę. Minęły lata i tutaj właśnie też na placu, tylko innym, wyrzekł takie znamienne słowa. Niech stąpi duch Twój. Niech stąpi duch Twój. Niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Jan Paweł drugi, błogosławiony. Z tego miejsca tutaj też kardynał Wyszyński. Człowiek historia. Rozpoczął, rozpoczął swój niezwykły szlak. Chciałabym dzisiaj, ponieważ czeka nas wielkie święto, święto, które będzie trwało około miesiąca. Będziemy, będziemy tutaj gościć sportowców, kibiców, odnieść się z taką miłością do wszystkich. Ta ziemia, która bruzdami krwi porana, ta nasza polska ziemia, warszawska, również jakimiś kanałami dobra przepływa. Tego dobra, które przepływa przez polski kraj. Ten kraj, który jest rzeczywiście sumieniem świata. Może się warto zastanowić. Igrzyska, piłka, bramka. Pewnie będziemy kibicować naszych polskich kibiców. Jesteśmy Polakami. Niemniej jednak chciałam się do wszystkich zwrócić. Drodzy panowie, którzy jesteście dziećmi Bożymi, gdy wy jedziecie, bez względu na to na wynik, może warto by rozpocząć takie Boże Igrzyska.
Strzelać nieco innego gola, duchowego, wprost w boskie serce. Czyż to tylko domeną świętych musi być, że oni wprost do serca Bożego trafiali? I cóż, pomagali swoim rodakom, wieszczom. Pewne nurty nie tylko Europy, świata przepływały przez ich serca. Pan Bóg dzisiaj wybiera ludzi prostych. Sportowcy mają w sobie też coś z prostoty. A może by tak trzeba było rozegrać te Boże Igrzyska, zwyciężać zło dobrem. Mamy piękny czas. Ten czas, który rzeczywiście będą nam patronowali nasi, no ci, którzy już nas poprzedzili, wielcy, i będą patrzeć na tą polską ziemię. Tą polską ziemię, która tak serdecznie, z całego serca i Warszawa przywita tych, którzy tutaj przybędą. I jak powiedziałam, tą ziemię zroszoną krwią, ale również tą ziemię, na tą ziemię tak bardzo serdeczną, tak bardzo Bożą. Ksiądz Jerzy Popiełuszko tutaj nieopodal pracował. Jan Paweł drugi tutaj stąpał. Kardynał Wyszyński, kardynał Hlond, o mój Boże, nie trzeba wy- wymieniać wszystkich. I Mickiewicz, i Chopin. Pan Bóg pisze swoje dzieje przez nasze polskie serca. Pan Bóg pisze swoje dzieje przez nasze europejskie serca. Pan Bóg pisze swoje dzieje przez dzieje, przez serce każdego człowieka. Pióro historii i pióro wieczności Pan Bóg oddał w nasze serca. Drodzy Państwo, świętować to piękna rzecz, wspaniała rzecz, ale myślę sobie, że jeżeli dodamy do tego świętowania pewnej głębi, takiej głębi nieprzemijalnej, głębi wieczności, głębi całej historii, plejad naszych wielkich, wielkich wieszczów, wspaniałych i męczenników, i świętych, to to nasze polskie święto może trwać nie tylko zaledwie kilka tygodni, ale cały rok.
Bądźmy może, my Polacy, bramą na ościeżaj ku wieczności tej jedynej bramie. Ugośćmy tutaj wszystkich sercem, sercem gorącym, takim jak nas Bóg kiedyś na niebiesiech wszystkich witać będzie, tych, którzy zasłużyli, którzy Jego pokochali, którzy nie nienawidzili, którzy miłowali drugiego człowieka. Niechaj ta nasza polska ziemia w tych dniach stanie się czymś, po czym te nuty boskiej pieśni, tak bym powiedziała, bo one może na, na, naprzód w trudzie wielkim się rodzą, te boskie nuty boskiej pieśni, pieśni miłości, może później, gdy rozjedziemy się do domów, my tu Polacy zostaniemy, te nuty gdzieś w sercach nam zabrzmią. Jest coś takiego, drodzy Państwo, że w serce każdego człowieka Pan Bóg wpisał swoją boską historię nad wszystkie historie świata. A w tej boskiej historii jest taka pewna przepiękna pieśń. Pieśń, która z niestworzonych nut się składa. Pieśń miłości. Ja bym chciała życzyć wszystkim, którzy tutaj przyjdą, których sercem ugościmy, aby po rozjechaniu się do swoich domów posłyszeli może gdzieś tam z dala przypomnianą z polskiego kraju, gdzie pod strzechami słowa wieszczów niegdyś wypowiadali, a my je pamiętamy. Choć to może tutaj nie strzechy, już takie rzeczywiście nowo, nowoczesne budownictwo. Niemniej jednak nasze polskie serce, i to z Mickiewicza, i to z Chopina, nut niezwykłych, zostało. Ja życzę wszystkim, których tutaj ugościmy, posłyszenia w swoich sercach tak przepięknej, głębokiej, czułej pieśni miłości. Pieśń miłości. Jest to pieśń od Boga. Żydzi nazwą El Shaddai, muzułmanie Allah. Wszyscy jesteśmy dziećmi Bożymi. Ja też jestem Polką.
Tutaj i chciałabym w darze od nas, od tego kraju, niezwykłego kraju, który rzeczywiście sumieniem ma być dla świata, ale który przede wszystkim najpierw chce dać tą miłość każdemu, który tutaj zagości. Życzę Państwu posłyszenia w swoim sercu tej niezwykłej pieśni, pieśni miłości boskiej, która pomoże w dniu codziennym przeciwstawić się nienawiści, przeciwstawić się nikczemności, przeciwstawić się barbarzyństwu, przeciwstawić się znęcaniu się jeden nad drugim. Wokół przepiękna symfonia światów, można tak powiedzieć. To nie tylko wielcy wieszczowie o tym pisali. Tak naprawdę się wsłuchać, ogarnia nas miłość. Drodzy Państwo, życzymy, ja osobiście życzę, jako dziecko polskiej ziemi, a przekocham swój polski, tak piękny, niezwykły kraj, ażeby Państwo posłyszeli pieśń miłości, a ona potem Wam pomoże na swoich własnych, osobistych, społecznych, krajowych odcinkach rzucać gole, ale prosto w boskie serce. Serce Boga miłości. I to będzie ten ostatni kiedyś rzut. Wieczność. Nieskończoność. Nieskończoność niewypowiedziana. Wielkie szczęść Boże. To była właśnie rocznica kalendarzowa, a jako że dzisiaj jest święto zesłania Ducha Świętego, więc liturgiczna rocznica pobytu Jana Pawła drugiego w tym miejscu mija właśnie dziś. A kalendarzowa drugi czerwiec, mój Boże, w to właśnie Euro dwa tysiące dwanaście, proszę bardzo, wplata się właśnie ta rocznica papieska i rocznica naszego wielkiego wieszcza, prymasa Polski, kardynała Stefana Wyszyńskiego.